Witam. Dzisiaj obejrzymy film odnośnie zmian WG, które ma zamiar wprowadzić w 2020 roku.
Przez cały rok pracowaliśmy nad zmianami pocisków. W okolicach czerwca wypuściliśmy pierwszą wersję serwera Piaskownica, gdzie gracze mogliby wypróbować nowe zmiany.
Tutaj ważna informacja. Zmiany w pociskach były zapowiadane jeszcze w poprzednim roku i zmiany były planowane na ten rok. Także wydaje mi się, że cały rok był dla WG wystarczający, żeby wprowadzić te zmiany. Miejmy nadzieję, że chociaż w nadchodzącym roku to wprowadzą.
Testowanie zmian i dodawanie nowych funkcji odbywały się sekwencyjnie. Wszystko łączy jedna globalna koncepcja. Stało się jasne, że nie chodzi tylko o zmiany w zrównoważeniu pocisków, ale też o kroki w kierunku głównego celu – nowej równowagi. Będzie się ona składać z dwóch części. Zmiany w równowadze wpłyną bezpośrednio na parametry pojazdów i funkcje wsparcia. Niemal każda z nich została wcześniej przetestowana w piaskownicy, gdzie zmieniliśmy rodzaje pocisków w następujący sposób. Standardowy pocisk jest najbardziej wydajny i uniwersalny. Ma dość duże przebicie pancerza i powoduje maksymalne uszkodzenia. Korzystanie z tej amunicji jest najbardziej wydajne pod względem bojowym i finansowym. Specjalny pocisk. Ten typ pocisku ma znacznie większe przebicie pancerza, ale zadaje też o 25% mniejsze uszkodzenia. A więc użycie go w złym momencie będzie mniej efektywne. Trzecim przypadkiem są pociski odłamkowo-burzące. Choć testowanie ich nadal trwa, pociski OB stały się bardziej wydajne dla dział o kalibrze poniżej 120 mm i straciły swoją skuteczność dla kalibrów większych niż 150 mm.
Dobrze, skomentujmy tutaj teraz zmiany w pociskach. Tutaj podstawowych to nawet nie ma co komentować, bo to w sumie nie ulegną zmianie. Jeżeli chodzi o pociski te specjalne, jak oni to nazywają, chociaż wszyscy i tak mówią pociski goldowe, chociaż jak wszyscy wiemy już, że golda nie są. Jeżeli WG Chciałby, żeby ludzie po prostu mniej tej goldowej używali, tak, żeby po prostu gra była bardziej przyjemna, to wydaje mi się, że może taniej z powrotem za golda mogłoby pomóc, chociaż ludzie mają dużo golda z paczek, więc mogliby stwierdzić, że dla nich to wszystko jedno, tak, i też by walili golda. Albo jeszcze bardziej zmniejszyć obrażenia, bo 25% no to tak też nie jest takim bodźcem, że a może zacznę używać podstawowej, tak? Albo drastycznie zwiększyć jej koszty, tak? Bo to wtedy może też. Jeżeli chodzi o pociski odłamkowo-burzące, to jest bardzo zła zmiana. Już dostały bardzo nerfa typ 5 i typ 4, ogólnie linia chińska, japońska, przepraszam, ciężkich, nad czym ludzie bardzo ubolewają. I oczywiście lodówka, tak zwana, czyli FV 4005. W przypadku akurat lodówki, no to jest taki fun tank, czyli raczej no, tam grasz na randomach i tak dalej i ludzie właśnie robili tą lodówkę ze względu na te one-shoty. A one-shoty, jak wiemy, były na odłamkowo burzących. Więc ludzie po prostu po prostu zrobili tą lodówkę i nią nie grają, bo już nie ma tego, po co ją po prostu robili, tak? Już pomijam kwestię, że ona jeszcze dostała nerfa nie tylko z pociskami, jeszcze tam dostała nerfa na to cofanie, tak? Co też jest odczuwalne.
Mechanika zadawania uszkodzeń tymi pociskami uległa znacznej poprawie. Kiedyś mieliśmy w grze problem z przepaścią dzielącą parametry pojazdów 5 i 7 poziomu. Ponadto pojazdy od pierwszego do czwartego poziomu były tak dopasowane, że ich przeżywalność była niska, a każdy błąd mógł okazać się tym ostatnim. Ten problem dotykał zwłaszcza nowych graczy. Zatem w kwestii pojazdów od pierwszego do siódmego poziomu nasze zmiany miały nieco zwiększyć ich przeżywalność, aby nie odstawały tak bardzo od maszyn 5-7 poziomu.
Oczywiście zmiany w działaniach pocisków wpłynęły na artylerię. Musieliśmy zmodyfikować ustawienia tak, aby odpowiadały one nowej równowadze. Teraz artyleria też ma trzy rodzaje pocisków, a każdy z nich pasuje do konkretnej sytuacji. Pierwszy rodzaj to pocisk standardowy, najbardziej uniwersalny. Ma dość duże pole rażenia, dość wysokie uszkodzenia i ogłusza wrogów. Właściwie jest to stary pocisk bez żadnych zmian. Specjalny pocisk nie ogłusza wrogów, ale jego pole rażenia jest o 10% większe i zadaje o 20% więcej uszkodzeń. Nie używajcie go w sytuacji, w której ogłuszenie nie przyniesie wam korzyści strategicznej. Trzeci rodzaj to pociski przeciwpancerne. Jego dość niskie uszkodzenia rekompensuje niezłe przebicie pancerza. Najlepiej nadaje się do ostrzelania samotnych, dobrze opancerzonych celów, których nie mogą ranić pociski OB.
No, jeżeli chodzi o zmiany w artylerii, to jak dla mnie to jest połączenie takiej starej artylerii i nowej. Dla tych, którzy nie wiedzą, jeszcze akurat to artyleria, tak, ta stara artyleria była jeszcze, w sumie jeszcze nie grałem, artyleria była taka, że no potrafiła zadawać duże uszkodzenia i bardzo często po prostu one-shotowała, tak? Oczywiście teraz wiadomo, że na niższych tierach też potrafi, tak? Ale no to było bez względu na tier i po prostu zadawała duże uszkodzenia, ale nie było ogłuszenia, tak? Teraz jest niby no, mniejsze obrażenia, ale jest ogłuszenie. Więc to jest takie właśnie połączenie obu. Według mnie to jest na minus, bo to jest akurat odnośnie graczy w artyleriach, bo jak ktoś gra na artylerii, to się pół godziny nie będzie zastanawiał, który pocisk ma ładować, tak? A nie oszukujmy się, artyleria też długo ładuje, tak? Więc to na minus.
Po testach uważamy, że koncepcja nowej równowagi się sprawdza. Wymaga ona jednak dostosowania niektórych parametrów i oczywiście wprowadzenia funkcji wsparcia. Zmiana fundamentów gry, takich jak pociski i wytrzymałość pojazdów, wymaga także przebudowy powiązanych funkcji i mechaniki gry. Najpierw chcemy przyjrzeć się systemowi statystyk, ponieważ zmiany w uszkodzeniach i wytrzymałości pojazdu wpłyną na nie najbardziej. Chcemy uniknąć sytuacji, w której gracze utracą osobiste statystyki, które są bardzo ważne, bo pracowali na nie latami. Z drugiej strony chcemy pokazać graczom różnicę w ich skuteczności po wprowadzeniu naszych zmian.
Zamierzamy więc wprowadzić dwa zestawy statystyk. Ich główna część pozostanie bez zmian i będzie wyglądać tak jak teraz. Dodamy nową część,
Jeżeli porównanie właśnie skuteczności, jak tu było wspominane, to właśnie w skuteczności pokazałaby właśnie zmiana, jakby po prostu ludzie by po prostu przestali używać właśnie goldowej amunicji. Żeby ludzie sobie porównali, jaki jest poziom gry z goldem i bez golda. Bo po prostu spamienie dwójką i walenie cały czas z golda, no to to nie jest trudne, tak? Więc sobie po prostu ludzie się po prostu polepszali swoje umiejętności, a nie po prostu, że sobie wcisną dwójkę, tak? I sobie po prostu przebijają wszystko.
która pokaże wyniki gracza w danym okresie. Kolejnym ważnym elementem, na który wpłyną zmiany zrównoważenia, jest drzewko technologiczne. Chcemy, aby stało się ono jaśniejsze i łatwiejsze w obsłudze. Chcemy też nieco zmniejszyć liczbę trudnych decyzji, które gracze muszą podjąć przy badaniach pojazdów od pierwszego do 10. poziomu.
До десятки было чуть меньше.
Zamierzamy wyróżnić największą gałąź badań w każdym wielkim drzewku, aby zmniejszyć ryzyko, że gracze znajdą się w trudnej sytuacji.
Случайным образом не попадал в сложную ситуацию.
Usuniemy kilka pojazdów niższego poziomu z drzewka technologicznego
Tutaj, jeżeli chodzi o drzewko i usuwanie niskich poziomów, to też na minus, bo jak WG wcześniej wspomniało, a propos nowych graczy, jeżeli usuną niższe poziomy, a wiadomo, że na niskich poziomach się gracze uczą gry po prostu, tak? I lepiej, żeby nowi gracze się uczyli grać na niższych poziomach, niż powiedzmy grali od szóstego poziomu i po prostu gracze będą mieli mniej czasu na nauczenie się gry, tak? Bo będą mieli powiedzmy 5 tierów do wybadania do dziesiątki, a nie od pierwszego, tak? I jest jeszcze inny aspekt tej zmiany odnośnie właśnie grania tam powiedzmy do szóstego poziomu, bo tym od powiedzmy tego trzeciego do szóstego poziomu jest dużo takich po prostu fantanków, tak? Typu KW2, typu Hetzer, typu Luchs, typu Stuk 3 albo 4B, już teraz nie pamiętam. To też z trollem, tak, ogólnie, albo właśnie takie plujki. I no właśnie, moim zdaniem to też na minus.
których nie będzie można już badać.
И прокачать их уже нельзя, делается для того, чтобы игрокам проще ориентироваться в дереве.
Robimy to, aby graczom łatwiej było poruszać się po drzewku technologicznym.
Но машины, которые останутся у него, и можно получить их другим способом,
Już posiadane pojazdy pozostaną jednak w garażu. Będą inne sposoby, aby je zdobyć, ale opowiemy Wam o nich innym razem.
В игре также есть очень важные основные механики, такие как задачи, личные боевые задачи, БЗ и ачивменты.
Gra zapewnia też kluczowe dla rozwoju elementy mechaniki, jak zwykłe misje, misje osobiste i osiągnięcia. Gdy zmienimy parametry pojazdów, takie jak uszkodzenia czy wytrzymałość, większość takich elementów również będzie wymagać aktualizacji.
Когда мы меняем ключевые параметры танков, такие как урон и ХП, многие основные механики требуют актуализации. То есть мы не хотим менять сложность получения
Innymi słowy, nie planujemy zmienić tego, jak trudno będzie zdobyć te osiągnięcia i nagrody lub trudności misji osobistych.
наград, сложность Поэтому мы адаптируем параметры, связанные с уроном, танков к новым реалиям танков.
Dlatego też wprowadzamy parametry, które dostosują uszkodzenia i wytrzymałość pojazdów do nowych realiów walk losowych.
Последнее, но не менее важное, о чем хотелось бы рассказать, это экономика боя.
Trzeba jeszcze wspomnieć o gospodarce bitew.
Как вы знаете, параметры заработанных
Liczba kredytów czy punktów doświadczenia zdobytych w bitwie zależy od zadanych uszkodzeń i asyst.
зависят от количества нанесенного урона, насвеченного урона. И с этой точки зрения для игроков ничего принципиально не изменится.
Póki co żadne z nich nie ulegnie drastycznym zmianom. Średnia zadanych uszkodzeń i asyst w bitwie wzrośnie.
Среднее значение нанесенного урона и света в боях изменится в большую сторону, но на заработок это никак не повлияет.
Ale nie wpłynie to na liczbę zdobywanych kredytów i punktów doświadczenia.
То есть игрок останется на том же уровне по доходам, в том числе и на Только после того, как
Innymi słowy, korzyści dla graczy pozostaną bez zmian, również te zdobyte w czołgach premium.
Że zostaną bez zmian, to skoro coś zostanie bez zmian, to po co coś w ogóle wprowadzać? Bo moim zdaniem, patrząc po dotychczasowych zmianach, to są to powiedziane, to wystarczyłoby zmienić tylko w pociskach goldowych, tak? Że jak powiedzieli, że chcą, żeby ludzie porównali swoje doświadczenie w grze, to wystarczyłoby po prostu, żeby nie grali goldem, tak? I sobie będą mogli porównać, jak grają z goldem, jak grają bez golda. No ale to jest WG. Tego nie pomalujesz.
Dopiero po przetestowaniu zmian w mechanice postępów i gospodarce gry zgodnych z nową równowagą na piaskownicy zrozumiemy zakres zmian, które trzeba będzie wprowadzić na serwerze głównym.
основные механики экономики в игре соответствуют непосредственно с балансом поймем, в каком составе они Падать вниз.
Na podstawie wszystkich powyższych informacji gracze mogą oczekiwać mnóstwa zmian. Dlatego wykonaliśmy już 4 testy w piaskownicy. Wielu z Was pyta, jak oceniamy wyniki testów, na jakie opinie graczy zwracamy uwagę i jak gracze mogą wpłynąć na te zmiany. Analizujemy uwagi od wszystkich graczy, ale
Od wszystkich graczy. Oczywiście tu powinni dopowiedzieć, o ile są z Rosji,
skupiamy się na wrażeniach tych, którzy brali aktywny udział w testach
bo chciałbym tu przypomnieć a propos zmian i niby słuchania graczy, jak była wprowadzana polska linia i jak polska premka 8 poziomu miała być praktycznie taka dobra jak Defender. Jak jest, to wszyscy wiemy. Jest, bo jest, ale przecież nie może być tak dobry w równości z Defenderem albo lepszy, no bo nie ruskie przecież.
w piaskownicy. Jak można wziąć udział w tych testach? Póki co każdy może do nich dołączyć. To proste. Zainstalujcie klienta piaskownicy w WGC i zalogujcie się do niego w podanym terminie. Potem możecie walczyć w bitwach, testować zmiany i wypełnić kwestionariusz. Kolejna wersja piaskownicy pojawi się na początku przyszłego roku. Ta wersja gry będzie bardzo zbliżona do tej, którą planujemy wprowadzić na głównym serwerze. Jeśli odzew graczy po tej piaskownicy będzie pozytywny, nie wydłużymy okresu testowania, tylko zaplanujemy wprowadzenie nowej równowagi pod koniec wiosny 2020 roku. Zalogujcie się, przetestujcie zmiany i zostawcie swój komentarz.
Dzięki za obejrzenie. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw lajka, zostaw suba i do następnego.